Wczoraj była po prostu wielka taka gala bestsellerów Empiku 2022 i Doda nie mogła dojść do głosu po prostu i wiele osób stwierdziło, że to jest przez to, że ona ma bana w telewizji i ja bym cię chciał zapytać trochę z innej strony, czy ty kiedykolwiek miałaś bana w jakiejś telewizji? Czy miałaś coś takiego, że to było takie odczuwalne dla ciebie?
Mam w tej chwili bana. <laughs>
Tak.
Mam.
Ale akurat w tej stacji?
No nie, no to jest moja stacja matka, więc nie, absolutnie nie w TVN-ie. Ja też nie wiem, czy rzeczywiście wczoraj to była taka sytuacja banu. Ja nie widziałam całego wydarzenia, tylko fragmenty. Myślę, że gdyby się uparła, to by powiedziała, co chciała. Nie widziałam tam takiego wyraźnego zakazu. Niemniej no, sytuacja była śmieszna dla nas, a pewnie dla niej niekomfortowa, więc gdzieś tam przykro mi, że tak to wyszło. I gratuluję jej zwycięstwa. Bardzo Dodę szanuję, lubię. Natomiast jeśli chodzi o moją osobę, to tak, jest na mnie ban w stacji publicznej.
I myślisz, że to się kiedyś zmieni? To pewnie zależy od rządów, nie?
Mam nadzieję, że się zmieni, gdyż ja jestem, uważam, jak to ująć? Każdy ma prawo do swoich poglądów. Na koniec dnia chciałabym jednak, żebyśmy byli jednością i jako kraj byli solidarni i życzyli sobie jak najlepiej. Możemy się nie zgadzać, ale zapraszam do dialogu, a niekoniecznie do, wiesz, dyskredytowania czy właśnie banowania innych ludzi, bo mają inne zdanie, albo po prostu, bo im nie odpowiadam ja czy ktoś inny. Uważam, że jesteśmy wszyscy tacy sami na koniec dnia, bez względu na orientację, kolor skóry, poglądy i tak dalej.
Ale czy ty pamiętasz dokładnie, o co chodziło z tym banem? W sensie...
Tak, ja wiem dokładnie, co się wydarzyło, natomiast no to są już takie wewnętrzne sprawy i nie chodziło o nic, co ja zrobiłam, tylko bardziej o to, czego nie zrobiłam, <laughs> czyli czego nie chciałam zrobić.